Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiejsze słowo jest takim słowem proroczym. Jeśli trafiłeś na ten film, to znaczy, że Bóg chce Ci coś powiedzieć. Oczywiście, jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, to konsultuj to z Bogiem. I nawet jeśli trafiłeś na ten film po roku czasu albo nawet jakimś dłuższym okresie, to Bóg chce Ci tutaj coś przekazać. Z jakiegoś powodu wszedłeś na ten film i z jakiegoś powodu najwyraźniej masz go obejrzeć. Więc to, o czym chciałabym dzisiaj mówić, to to, że bardzo możliwe, że czujesz ostatnio taką ciężkość, czujesz takie zdołowanie. Bóg obiecał Ci pewne rzeczy, czekasz na nie, ale jeszcze ich nie ma, a to, co czujesz, to taką totalną ciężkość. Ja czuję się tak samo, bardzo podobnie. Od kilku dni czuję taką totalną ciężkość. Bardzo ciężko mi wykrzesać z siebie jakąś taką dobrą wiarę, ciężko mi być pozytywną. I to, dlaczego to się dzieje, to są jakieś ataki diabła, który teraz bardzo je wzmocnił. Ale to, co jest dobrą wiadomością, to, że on zawsze tak atakuje i zawsze wzmacnia ten atak wtedy, kiedy jesteśmy blisko jakiegoś przełomu. Wtedy, kiedy jesteśmy blisko czegoś. Bo po prostu już próbuję, jak tylko się da. To, że przeżywasz teraz coś takiego i że jest ci bardzo ciężko, może świadczyć właśnie o tym, że jesteś bardzo blisko przełomu. I to, co Bóg chciałby ci dzisiaj powiedzieć, to przede wszystkim chce cię pocieszyć i przede wszystkim chce ci powiedzieć, że to już naprawdę niedługo i że kiedy wejdziesz w ten okres, kiedy przyjdzie to, na co czekasz, to naprawdę to będzie warte tego wszystkiego, co przeżyłeś wcześniej, przeżyłaś wcześniej. Bóg widzi twój smutek, Bóg widzi tą ciężkość, która cię otacza i chce cię zapewnić, że to już jest bardzo blisko. To, na co czekasz. I naszym głównym fragmentem w Biblii na dzisiaj jest Izajasza 61 i niech to będzie twoja dzisiaj lekcja domowa z tego kanału, żebyś czytał sobie to dzisiaj. Nie tylko dzisiaj oczywiście, ale to jest coś, co Bóg nam daje. To jest coś, czego się możemy złapać, żeby wiedzieć, że to już naprawdę niedługo i że to będzie naprawdę piękne. Bóg mówi tutaj o tym, że da nam ozdobę zamiast popiołu, olejek radości zamiast smutku, szaty chwały zamiast ducha przygnębienia.
I będą nazwani drzewami sprawiedliwości, szczepem Pana, aby był uwielbiony. Ten duch przygnębienia też w innym tłumaczeniu widziałam, że był jako duch właśnie tej ciężkości. Bóg widzi ten twój smutek, Bóg widzi te wszystkie rzeczy i mówi ci, że zaraz one zostaną zastąpione czymś naprawdę pięknym. Że w tym błogosławieństwie Bóg ma plan. I odbudują starodawne ruiny, naprawią dawne spustoszenia i odnowią zniszczone miasta, opustoszałe od wielu pokoleń. Wszystko to, przez co przeszedłeś, przeszłaś, wszystko to, co straciłaś, straciłeś. Postrzegasz to może jako ruiny, postrzegasz to jako coś straconego. Bardzo możliwe, że żałujesz pewnych rzeczy, które się wydarzyły w twoim życiu, jakiegoś okresu, czasu. Ale Bóg mówi ci tutaj, że z tych ruin powstanie całkiem nowy dom, że z tych ruin powstanie nowe miasto. Za waszą hańbę wynagrodzę wam podwójnie, a zamiast wstydzić się, będziecie śpiewać. Dlatego posiądziecie podwójne dziedzictwo z ich działu w ich ziemi. Będziecie mieć wieczną radość. Wszystko to, co straciłaś, straciłeś, wszystko to, czym się teraz martwisz, to Bóg to odnowi. I może myślisz sobie, że może nie zasługujesz też na te wszystkie rzeczy, ale z twoim błogosławieństwem też wiążą się błogosławieństwa innych. I musisz też pamiętać o tym, że Bóg cię kocha i chce ci dawać radość. Więc nawet jeśli myślisz, że nie zasłużyłeś, to Bóg i tak chce ci to dać. Będzie cieszył się razem z tobą, kiedy ci to da. Oraz to, że inni ludzie zobaczą, jak twoje życie teraz wygląda, sprawi, że też przyjdą do Boga, sprawi, że też będą mieć nadzieję na to, że ich życie będzie lepsze. Nie musisz się martwić o to, że może nie zasłużyłeś, bo z tym błogosławieństwem pobłogosławisz też innych. Ja bowiem, Pan, miłuję sąd i nienawidzę grabieży dla całopalenia i dlatego sprawię, by wykonali swoje dzieła w prawdzie i zawrę z nimi wieczne przymierze. Tutaj mocno mi Bóg zwrócił uwagę na wykonali swoje dzieła w prawdzie. Bóg przeprowadził cię przez jakąś drogę i Bóg postawił na twojej drodze pewne wyzwania, pewne trudności, przez które razem przechodziliście, właśnie po to, żeby teraz, kiedy już to otrzymasz, żeby to było wykonane w prawdzie. Bóg nie da ci błogosławieństw, jeżeli ty powiesz: okej, Panie Boże, jestem gotowy. Okej, ja tutaj mam już takie serce, to już jest super. Bo Bóg widzi twoje serce i Bóg wie, kiedy jesteś gotowy. Więc jeżeli mówi ci, że jesteś gotowy, to ma ku temu podstawy i sam Przeprowadził cię przez taki okres, w którym twoje serce będzie naprawdę gotowe na to. Bóg się nie myli. Wszystko to, co przeszedłeś, wszystkie te trudy, przez cały ten okres czekania i tej zimy, to był właśnie ten moment, kiedy Bóg robił w tobie rzeczy, żebyś mógł w prawdzie otrzymać wszystkie te błogosławieństwa. Nie otrzymasz tego, jeżeli naprawdę nie przejdziesz transformacji. Ale jeżeli Bóg mówi ci, że zaraz to dostaniesz, to znaczy, że jesteś bardzo blisko tej transformacji. I że Bóg widzi, że wszystko to, co przeszedłeś, wykonałeś dobrze, wykonałaś dobrze, że wszystkie te testy i wszystkie te lekcje bardzo dobrze przeszłaś, przeszedłeś. I może ci się wydaje, że jest jeszcze tak dużo do naprawienia. I pewnie tak, pewnie masz jeszcze sporo rzeczy, z którymi Bóg będzie pracował. Pewnie tak, na pewno, bo każdy z nas ma. I nigdy to się nie skończy. Przynajmniej nie kiedy żyjemy na ziemi. Ale to nie oznacza, że nie jesteś gotowy na to, co nadejdzie zaraz. Można to też porównać do takich nasion. Bóg zaczął z nami pracę, to trochę tak jakby zakopał nasionko i odpowiednio je podlewał, dał mu odpowiednie warunki do tego, żeby wzrosło. I ten okres, kiedy z nasionka wychodzi ta roślina i ten moment, kiedy musimy się przebić przez ziemię, jest nieprzyjemny i jest trudny. I w złych warunkach to w ogóle nie powstanie. Jeżeli posadzimy roślinkę i będzie dużo za zimno albo będzie za mało wilgotności, tak zależnie od <laughs> typu roślinki, no to nasionko w ogóle nie wzejdzie. Bóg wie, jakich warunków my potrzebujemy, żebyśmy byli gotowi na kolejny etap, żebyśmy byli gotowi na to, co nadchodzi. Przez cały ten czas dawał ci właśnie takie warunki, żebyś był gotowy, żebyś przebił się przez tą ziemię i stał się nową roślinką, stał się nowym. Więc nie musisz się martwić, czy do tego dojdzie, czy jesteś już gotowy, bo Bóg się zajmuje jakby tą rolą. To Bóg jest tym ogrodnikiem czy rolnikiem, jak chcemy to sobie wyobrazić. I Bóg wie dokładnie, czego my potrzebowaliśmy i Bóg wie, że ten okres wiosny już nadchodzi. To, że też to wszystko jest takie trudne teraz i to wszystko, przez co przechodzisz, to jest też po to, żeby kiedy przyjdzie to błogosławieństwo, żebyś nie mógł w żaden sposób podważyć tego, że to jest od Boga. Kiedy to już przyjdzie, to nikt nie podważy tego, że to jest od Boga. I też to, o czym warto pamiętać, to, że Bóg nie przeszedł z tobą całej tej drogi po to, żeby cię tu zostawić. Więc jeżeli długo już pracujesz z Bogiem, długo na to czekasz, to Bóg chce ci przypomnieć, że no nie zostawi cię tutaj. On cię nigdy nie zostawi. Biblia o tym mówi, także nigdy absolutnie cię nie zostawi. Ale no nie zostawi cię przed samą transformacją, przed samym tym wejściem w nowe. To nie miałoby sensu. I też to, co Bóg kilka dni temu mi powiedział. Ostatnio pokazywał mi często 737 i pokazał mi to też wczoraj jeszcze w wizji, więc ja sprawdziłam sobie, co to oznacza w Strong Concordance. Po hebrajsku oznacza to uzdrawianie, przywracanie, zdrowie, że coś jest całością, przywracanie pierwotnego stanu. Używa się tego słowa do opisania gojenia się ran lub przywracania zdrowia. Jest to metafora duchowej odnowy i boskiego stanu łaski. Natomiast po grecku teraz, w tej chwili, właśnie teraz, w tym momencie, chwila obecna, w bardzo niedalekiej przyszłości, poczucie pilności. To, co ja zrozumiałam i to, co Bóg mi powiedział, że to jest taki moment już ostatecznego zdrowienia. Właśnie za chwilę nastąpi ten element, to totalne uzdrowienie, wejście w nowy etap. Tutaj jest mowa też o gojeniu się ran. Może masz też po prostu jakąś taką chorobę fizyczną. W tym okresie, który teraz nadchodzi i te ostatnie dni właśnie będą takim totalnym uzdrowieniem też Twojego ciała, ducha i ciała. I w tym takim okresie, kiedy mamy jeszcze tego ducha przygnębienia, kiedy jest jeszcze nam ciężko, bo właśnie diabeł nas atakuje i jeszcze nie widzimy tego, to mam takie dwie tutaj rady dla Ciebie, które mogą Ci pomóc. Pierwszą jest, żebyś jak najbardziej pozwolił Duchowi Świętemu wejść w Ciebie, tak jakby, żeby totalnie oddać Mu siebie. I to, jak to możesz zrobić, to zacząć dziękować Bogu, czy zacząć rozmawiać z Bogiem, ale w ogóle nie mówiąc o sobie. Czyli nie katuj się teraz i nie przepraszaj cały czas i nawet nie proś może szczególnie o jakieś rzeczy. Nie mówię, że to ma być tak cały dzień. Po prostu poświęć jakiś okres w przeciągu swojego dnia na to, żeby skupić się tylko i wyłącznie na Bogu. Czyli możesz dziękować Bogu za rzeczy na przykład w ogóle niezwiązane z Tobą. Na przykład za to, że stworzył góry. Ja na przykład kocham góry, więc dziękuję Bogu za to, że stworzył coś tak wspaniałego. Może kochasz jakiś typ zwierząt, nie wiem, psy, koty, wiewiórki i możesz dziękować Bogu za to, że są tutaj na ziemi i że możemy się nimi cieszyć.
za pory roku, może za to, że jest tyle wspaniałych owoców i warzyw na świecie. No nie wiem, cokolwiek. Chodzi o to, żebyś przez chwilę naprawdę nie skupiał się na sobie, nie skupiała się na sobie, tylko skupił się tylko i wyłącznie na Bogu. Wychwalaj Go i uwielbiaj. Mów na językach. To na pewno pomoże Ci troszeczkę odciąć ten ciężki stan. Drugą rzeczą, i tu musisz oczywiście zapytać Boga, jest post. Bardzo możliwe, że w tych ostatnich dniach warto by było pościć, w tych ostatnich dniach przed tym przełomem. I post też nam tak naprawdę pomaga, bo my odcinamy swoje ciało, tak jakby bardziej skupiamy się na tym duchu, przez co łatwiej nam słyszeć Boga, przez co łatwiej nam być w Jego obecności, czuć tą Jego obecność i przez to też diabeł nie ma do nas aż takiego dostępu. I zazwyczaj ten pierwszy dzień postu jest trudny, moim zdaniem, jeżeli chodzi o, bo jeszcze nie czujemy aż tak bardzo tych duchowych rzeczy, ale ten drugi, trzeci, czy tam każdy kolejny dzień jest tak naprawdę coraz lepiej się czujemy tak w duszy. Może jesteśmy głodni i pod tym względem jest nam ciężko, ale pod względem ducha moim zdaniem zawsze się czujemy dużo, dużo lepiej. Więc jeżeli chcesz pozbyć się też tej ciężkości, jeżeli chcesz też wejść z taką mocą i z takim dobrym nastawieniem w ten nowy etap, to myślę, że post będzie super sprawą. Oczywiście zapytaj Boga, czy to właśnie ma być teraz i ile masz pościć, i myślę, że Bóg Ci wszystko tutaj powie. Więc czytaj dzisiaj Izajasza 61. Chcę Ci powiedzieć jeszcze, że Cię wspieram, że wiem, że prawdopodobnie wiem dobrze, co czujesz, że nie jesteś w tym sam, że to już naprawdę niedługo. Dziękuję Ci za dziś, życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem i do zobaczenia.